Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na nowe informacje z Bliskiego Wschodu. Izraelska armia poinformowała O N Z, że wszyscy mieszkańcy północnej strefy Gazy powinni ewakuować się na południe w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Informacja została przekazana O N Z przed północą czasu nowojorskiego. Zatem dwadzieścia cztery godziny mijają o godzinie szóstej rano naszego czasu. W strefie Gazy I D F zrzucał dziś ulotki informujące Palestyńczyków o konieczności ucieczki. Niestety wszystko wskazuje na to, że owa informacja ma legitymizować wszystkie ofiary, również cywilne, kobiety i dzieci, izraelskiej operacji naziemnej w strefie Gazy, co do której decyzja wydaje się być podjęta. Wczoraj do Tel Awiwu przybył sekretarz stanu U S A. Blinken spotkał się między innymi z premierem Izraela Netanyahu i prezydentem Palestyny Mahmudem Abbasem. Po przylocie Antony Blinken powiedział: Przybyłem tutaj nie tylko jako sekretarz stanu, ale również jako Żyd. Możecie być wystarczająco silni, żeby obronić się sami, ale tak długo jak Ameryka istnieje, tak długo nie będziecie musieli polegać tylko na sobie. Blinken następnie uda się do Kataru, aby omówić wysiłki Kataru i Ameryki na rzecz mediacji i uwolnienia zakładników. Dzisiaj natomiast do Izraela przyleciał sekretarz obrony U S A Lloyd Austin. Przed wizytą Austin wyraził, że nie możemy zrezygnować ze wsparcia Izraela i Ukrainy. Dołożymy wszelkich starań, aby zapewnić Izraelowi całą potrzebną mu amunicję i sprzęt wojskowy. Tutaj już cytaty ze wspólnej konferencji ministra obrony Izraela i właśnie Lloyda Austina. Minister obrony Galant powiedział: Waszyngton potwierdził swoje pełne wsparcie dla Izraela. Podjęto decyzje związane z bezpieczeństwem Izraela i wspólnymi interesami z U S A. Amerykańskie wsparcie gwarantuje nam swobodę działania i zwiększa nasze możliwości. Hamas zaatakował dzieci i kobiety w Izraelu. Naszym wrogiem jest Hamas, który jest podobny do państwa islamskiego i ma wsparcie Iranu. Świat nie powinien zapominać o popełnionych zbrodniach, a ta wojna jest przeciwko istnieniu Izraela i wartościom wolności. Nasi wrogowie chcą nas zniszczyć, ale w końcu zwyciężymy. Otrzymaliśmy poważny cios, zbadamy sprawę i wyciągniemy wnioski. Nadszedł czas wojny. Droga będzie długa, ale w końcu zwyciężymy. Iran, Hezbollah i Hamas to jedna oś, a Teheran zapewnia pieniądze i daje zielone światło do działań.
Teraz słowa sekretarza obrony U S A. Amerykańskie wsparcie dla Izraela jest zdecydowane i ściśle koordynujemy działania na rzecz uwolnienia zakładników porwanych przez Hamas. Nie ma usprawiedliwienia dla terroryzmu ani masakry popełnionej przez Hamas. Hamas nie wypowiada się w imieniu narodu palestyńskiego, a jego praktyki przypominają państwo islamskie. Wysłanie do regionu lotniskowca Gerald Ford to mocny sygnał o działaniu odstraszającym. Jesteśmy gotowi rozmieścić więcej środków wojskowych i wysłać dodatkową pomoc wojskową dla Izraela. Pozostaniemy w stanie zapewnić niezbędne zasoby dla wielu teatrów działań. Izrael ma prawo do obrony i my to prawo popieramy. Siły izraelskie są profesjonalne i zdyscyplinowane i oczekuję, że utrzymają ten sam poziom. Prócz Austina do Izraela przybyło dziś kilkoro innych ważnych polityków. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, minister spraw zagranicznych Kanady Melanie Joly, minister spraw zagranicznych Włoch Antonio Tajani oraz przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola. Minister spraw zagranicznych Włoch powiedział: mamy nadzieję, że Hezbollah nie podejmie żadnych inicjatyw w konflikcie izraelsko-palestyńskim. Apelujemy do wszystkich, aby unikali dalszych napięć. Hossein Amir Abdollahian, szef irańskiego M S Z u, odwiedził wczoraj Irak. Spotkał się z premierem Sudanim oraz doradcą do spraw bezpieczeństwa narodowego Kasimem al-Arajim. Abdollahian mówił, że wiele krajów kontaktuje się z Iranem, pytając o możliwość otwarcia nowego frontu przeciwko Izraelowi. Wszystko jednak zależy, jak stwierdził Abdollahian, od kolejnych ruchów syjonistycznego reżimu. Wieczorem irańska delegacja odleciała do Libanu i dzisiaj przywódca Hezbollahu Hassan Nasrallah spotkał się z ministrem spraw zagranicznych Iranu, aby omówić ostatnie napięcia regionalne, w tym działania Izraela w Gazie i Al-Aqsa. Na spotkaniu oceniono stanowiska międzynarodowe i przyszłe implikacje wydarzeń. A tutaj mamy oświadczenie irańskiego ministra spraw zagranicznych na temat działań Izraela w Gazie. Jeśli Izrael nie zaprzestanie ataków na ludność cywilną w Gazie, region stanie w obliczu nowych sytuacji. Izrael nie może narzucić całkowitego oblężenia Gazy, bombardować ludności cywilnej i popełniać zbrodni wojennych bez odpowiedzi. Prezydent Iranu Ebrahim Raisi także miał wczoraj pracowity dzień. Najpierw długo rozmawiał z saudyjskim następcą tronu Mohammedem bin Salmanem, a później z prezydentem Syrii Basharem al-Assadem. Saudyjski książę koronny Mohammed bin Salman podczas rozmowy telefonicznej z prezydentem Francji podkreślił konieczność podjęcia wysiłków na rzecz powstrzymania operacji wojskowych, w wyniku których zginęli niewinni ludzie w Gazie.
Minister spraw zagranicznych Chin Wang Yi powiedział: kwestia palestyńska jest podstawą problemu Bliskiego Wschodu. Istotą problemu w regionie jest niemożność osiągnięcia sprawiedliwości dla narodu palestyńskiego. Izrael wyraził swoje głębokie rozczarowanie oświadczeniami Chin dotyczącymi ostatnich wydarzeń. Chińczycy natomiast sprawę stawiają jasno. Niepodległa Palestyna w granicach z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Na wczoraj liczba aktywnych żołnierzy I D F-u wynosiła pięćset trzydzieści tysięcy. Media izraelskie cytowały oficjeli wojskowych, którzy mówili o planowanej mobilizacji dziewięciuset tysięcy żołnierzy. Minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó z wizytą w Moskwie dzisiaj. Natomiast prezydent Egiptu Abdel Fattah el-Sisi podczas parady wojskowej odniósł się do wydarzeń na linii Izrael-Palestyńczycy. Prezydent Egiptu mówił: wzywam wszystkie strony, aby podtrzymywały język rozsądku. Nie zawiedliśmy naszego narodu arabskiego i nigdy go nie zawiedziemy, ponieważ stoimy w obliczu bardzo niebezpiecznych wydarzeń. Każdy konflikt, który nie prowadzi do pokoju, jest daremny i zawodny. Wzywam do powrotu na ścieżkę negocjacji, aby uniknąć pożarów, które wybuchną i nie pozostawią nikogo daleko ani blisko bez poparzenia. Dążenie Egiptu do pokoju i jego strategiczny wybór wymagają od nas, abyśmy nie porzucali naszych palestyńskich braci. Wzywam do usunięcia ludności cywilnej z działań brutalnej zemsty. Należy unikać polityki kar zbiorowych, oblężeń, wysiedleń i głodu. Podkreślam potrzebę, aby niewinni ludzie nie ponieśli konsekwencji konfliktu zbrojnego. Należy natychmiast zapewnić maksymalną ochronę ludności cywilnej po obu stronach i podjąć działania, aby zapobiec pogorszeniu się warunków humanitarnych. Dokładamy wszelkich starań, aby powstrzymać eskalację. Staramy się zatrzymać walki i złagodzić cierpienia Palestyńczyków w Gazie. Tyle prezydent Egiptu. O N Z oświadczył, że izraelska blokada strefy Gazy narusza prawo międzynarodowe. Prezydent Rosji Władimir Putin powiedział, że izraelska operacja lądowa w Gazie doprowadzi do ofiar wśród ludności cywilnej, a najważniejszą rzeczą jest powstrzymanie rozlewu krwi. Należy utworzyć państwo Palestyna ze stolicą w Jerozolimie Wschodniej. Dodał też, że Izrael został brutalnie zaatakowany i należy rozumieć ich dążenie do obrony.
Zastępca szefa Hezbollahu twierdzi, że O N Z, państwa arabskie i inne poprosiły, aby nie angażowali się w konflikt. Szejk Naim Qassem na pytanie, co zrobi Hezbollah, odpowiedział: Hezbollah jest głęboko zaangażowany w bitwę zgodnie ze swoim planem, a kiedy zajdzie potrzeba zaangażowania się na poziomie wojskowym, niewątpliwie to zrobimy. Wasze okręty wojenne nas nie zastraszą i będziemy na was czekać. Wojsko amerykańskie relokowało do Wielkiej Brytanii cztery ciężkie bombowce B jeden B Lancer w obliczu rosnącej niestabilności na świecie. Na koniec jeszcze kilka słów ode mnie. Widać, że państwa arabskie, państwa regionu chyba zaczynają rozumieć powagę sytuacji. Ich narracja zmienia się wyraźnie w stronę poparcia Palestyny. Widać zacieśnienie stosunków wzajemnych. Niektóre z nich, chociażby Egipt, stosują coraz bardziej stanowczą retorykę. Prezydent Egiptu mówił, że nie pozwoli na destabilizację Synaju i że Synaj jest ostateczną czerwoną linią, której będą bronić nawet za cenę życia. Na pewno chodzi tutaj o uchodźców ze strefy Gazy, dla których jedyną ucieczką wydaje się być przejście graniczne Rafa właśnie z Egiptem. Więc Kair, świadomy konsekwencji przybycia ponad dwóch milionów ludzi na swoje ziemię, uparcie stoi za sprawą palestyńską. Ale nie tylko, być może się mylę, jednak może to mieć związek z obawą, że dzieli nas już tylko krok od dużej wojny w regionie, która zmieni stan rzeczy na Bliskim Wschodzie oraz niewykluczone granice państw. I Egipt chce jasno zaznaczyć, że będzie bronił swojego terytorium za wszelką cenę. Bardzo dziękuję za waszą obecność dzisiaj i do usłyszenia.